Ma nikogo. No i po co ci to? Masz tutaj kurs, wszystko elegancko opisałem w tym kursie. Będziesz tam dokładnie miał wszystko opowiedziane. Z 80 sabotujących się strategii. Tam wszystko jest. Teraz wybór należy do ciebie. Jak tam chcesz się męczyć, proszę bardzo. Twoja przeszłość nie definiuje twojej przyszłości. Naprawdę da się odkręcić. Ja pracuję z ludźmi od prawie 20 lat, 17. I to jest... Dla mnie to jest całe spektrum osobowości, doświadczeń, historii. Są oczywiście pewne wspólne cechy, sytuacje dla tych ludzi, ale jeżeli chcesz naprawdę mieć fajną kobietę w swoim życiu, fajną relację z nią, zacznij najpierw sprzątać to, co cię ogranicza. Nie musisz wcale na siłę zdobywać nowej wiedzy. Najpierw zrób porządek. Czas najwyższy. Czas najwyższy, naprawdę. Dołożenie, jeżeli masz bałagan w garażu, to wrzucenie tam nowych rzeczy nie sprawi, że będzie czyściej. Najpierw trzeba zrobić porządek i od tego masz ten kurs, który masz tutaj link.